Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W poniedziałek uroczyście otwarto kompleks oświatowo-sportowy w Baranowie. Kosztował 47 milionów złotych. Inwestycja powstała wyłącznie w oparciu o środki własnej gminy. Przypomnijmy, że 1 września w tej placówce odbyła się wojewódzka inauguracja roku szkolnego, ale dopiero teraz, gdy zakończono budowę hali sportowej, oficjalnie inwestycję zakończono i uroczyście oddano do użytku. To najważniejszy dzień w moim życiu zawodowym, bo o tę szkołę walczyłam od pierwszej kadencji, mówiła podczas wystąpienia wójt Bogumiła Lewandowska-Siwek.
12 lat, jak tutaj jestem wójtem, to jest walka o wszystko, o każdą inwestycję, ale ta naprawdę była mocno waleczna i nie wierzycie Państwo, ale naprawdę trzeba było determinacji ogromnej, żeby wybudować tą szkołę, chociaż przecież to nie dla mnie, ja nawet w tej gminie nie mieszkam, a sprzeciw był nawet mieszkańców tej miejscowości. Na dzień dzisiejszy podchodzi do mnie pani i mówi, muszę panią przeprosić, bo ja też byłam przeciwko tej szkole. I przyprowadza tutaj swoje wnuki teraz.
Cała inwestycja kosztowała 47 milionów złotych, z czego 12 milionów złotych pochłonęła budowa hali sportowej. To właśnie najnowszy element układanki kompleksu, chociaż nie ostatni, bo w planach jest już budowa przedszkola. Podczas uroczystego otwarcia hali gościła ikona polskiej piłki ręcznej Artur Siódmiak, 133-krotny reprezentant Polski, dwukrotny medalista Mistrzostw Świata i uczestnik Olimpiady w Pekinie, był pod olbrzymim wrażeniem całego kompleksu.
Szczerze mówiąc, widziałem wiele obiektów, bo zajmuję się sportem powszechnym. No nie buduję ich, ale na pewno trzewię tą kulturę fizyczną i powiem szczerze, że być może jest to najlepszy obiekt. Połączenie szkoły z piękną halą sportową robi wrażenie. Myślę, że takie inicjatywy są o tyle fajne, że dzieci trenują i uczą się w niezłych warunkach. Mają dużo lepszy start w dorosłe życie niż było to kiedyś. I ja wspieram zawsze i myślę, że jeżeli do tego dodamy ludzi, którzy będą chcieli odpowiednio zagospodarować ten obiekt i pod względem sportowym też i naukowym, merytorycznym, to sukces gwarantowany. A zresztą pani wójt to już po wypowiedzi tutaj to babka, która naprawdę wie, co robi.
Przy okazji otwarcia rozegrano mecz pokazowy z udziałem dwóch zespołów Ligi Centralnej, KPR Ostrovii Ostrów Wielkopolski i Śląska Wrocław. 35-33 wygrali Ostrowianie, którzy są na najlepszej drodze, aby awansować do Superligi. Mecz z trybun oglądała wiceprezydent Wrocławia Renata Granowska, a podczas uroczystego otwarcia kompleksu swoją obecnością zaszczycili włodarze blisko 20 gmin z terenu Wielkopolski i Dolnego Śląska.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.